Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema bardzo, bardzo prostymi krokami, jak podkreślić w sposób bardzo łatwy e, brwi. Także zapraszam Was serdecznie do oglądnięcia mego filmiku.
Wam teraz pokazać trzy kroki, do których ja się zawsze stosuję, podkreślając swoje brwi. Zresztą nie tylko oczywiście ja, bo wielu z Was na pewno będą one Wam znane, ale postanowiłam, że przypomnę je, żebyście mogły dobrze podkreślić, dobrze mogli podkreślić swoje brwi. Pierwszy krok to jest, zawsze zaczynamy w ogóle od płatka nosa. Pierwszy krok to jest od płatka nosa rozpoczynamy, przechodzimy przez środek, przez środek, czyli przez kącik wewnętrzny oka i w tym miejscu kredka nam daje znać, gdzie powinna się ta brew zaczynać. I to jest krok pierwszy. Krok drugi to również zaczynamy od płatka, przechodzimy przez środek oka, czyli przez źrenicę i w tym miejscu powinien być najwyższy punkt, czyli szczyt łuku brwiowego. I ostatni punkt, czyli punkt trzeci, znowu zaczynamy od płatka i przechodzimy przez zewnętrzny kącik oka i tutaj informuje nas akurat ta kredka, czy też coś długiego, <laughs> nie długiego, przepraszam, chciałam powiedzieć długiego, sztywnego, długiego, nie długiego, tylko tak, długiego i mm, twardego, pionowego, co, gdzie powinna się zakończyć ta brew, czyli w tym miejscu, tak jak to jest u mnie. A teraz zacznijmy od, od strony praktycznej, na, tak, na którą Was zapraszam. Przepraszam w ogóle za tą wpadkę.
Podkreślenie tych brwi. Będę stosowała kredkę Golden Rose. Ja mam o numerze sto trzy, także ta kredka prezentuje się tak. Po końcu można zobaczyć, jaki, w jakim jest kolorze. Jest to taki kolor, bym powiedziała, szaro-brązowy. I do tego do zakrętki dołączona jest szczoteczka, która jest u mnie niezwykle i fantastycznie funkcjonalna, ponieważ bardzo dobrze rozczesuje te brwi i daje to efekt bardzo ładnego, naturalnego pogrubienia. Także ja używam, użyłam i używam do podkreślania, do pogrubiania, zagęszczania, czy też podkreślania te brwi tejże kredki. Także zapraszam serdecznie Was na dalszą część.
Do dzieła. Ja słyszałam, że to się nazywa metoda piórkowa, także takie, e, takie rysowanie, jakie teraz robię, to jest prawdopodobnie metoda piórkowa. E, I w tak, taką też metodą dorysowuję mm, sobie tą, te moje brwi. W zasadzie zagęszczam te moje brwi, nie dorysowuję, ponieważ tak jak widziałyście, czy też widzieliście, u mnie te brwi no raczej są odpowiednie, odpowiednie się w odpowiednim miejscu się zaczynają i także w odpowiednim miejscu się kończą. Także tak ja sobie delikatnie rysuję tą, dorysowuję, pogrubiam tą brew, żeby dało to złudzenie gęstszych brwi, gęstszego łuku brwiowego. Tak to u mnie wygląda. Może wygląda to teraz dosyć sztucznie, ale dzięki, za pomocą tej kredki wyczeszę te niedoskonałości i efekt będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładny. Zresztą zaraz zobaczycie sami. Tutaj wyczesuję je do góry, a tutaj schodzę pięknie w dół.
Da, daje to efekt pogrubionej, bardzo ładnej brwi. I zaraz zacznę lewe oko malować.
Oko.
Już jest troszeczkę. Tak? Co, Ponczuszku?
Usiąść.
Chcesz usiąść? Tak. Dobrze, to zaraz usiądziesz, tylko mama skończy sobie to, to oko malować, dobrze?
A, mm.
Dobrze, teraz lewe podkreślam. Troszeczkę mi jest ciężej, ponieważ syn na mnie wchodzi. Poza tym mam tutaj lusterko przed sobą i maluję prawą, a nie lewą ręką. Ale damy radę, co, czemu mamy nie dać?
Ojej.
Są to delikatnie te miękkie ruchy. Dobrze, i teraz szczoteczką wyczesuję z powrotem, znowu w górę. A tutaj robię to w dół. No już, Ponczuszku, mama Cię zaraz weźmie na kolana, dobrze?
Tak.
Poczekaj, jesteś śpiący chyba troszkę, co?
A, o.
Dobra. I tak wygląda lewe oko, zaraz zobaczycie efekt końcowy.
Efekt końcowy jest taki, jak widać.
Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona, brwi są pogrubione, zagęszczone, uwydatnione, bardzo, bardzo ładnie się prezentują. Kolor jest mm, absolutnie nie żaden sztuczny, absolutnie nie pomarańczowy, także ja jestem naprawdę z nich zadowolona. Dajcie znać, czy Wy wcześniej stosowaliście tą kredkę Golden Rose. Jeżeli tak, to czy stosowaliście również, czy z powodzeniem stosowaliście tą szczoteczkę do wyczesywania, która u mnie się naprawdę sprawdza rewelacyjnie. Jeżeli nie, to proszę napiszcie, co stosujecie, co się u Was sprawdza i chętnie przetestuję po skończeniu tej kredki, chociaż wydaje mi się, że jest taka wydajna, że będę miała ją chyba z milion lat. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Dziękuję was, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za poświęcony mi czas. Dziękuję serdecznie również, że przybywacie. Jestem naprawdę bardzo z tego powodu zadowolona. Życzę Wam miłego dnia i do następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko, cześć!